No więc dobra, siemaneczko widzowie. Dziś sobie będziemy ogólnie omawiać serwer. Poczekajcie, muszę sobie włączyć taką moją tutaj... Dobra. Przejściówkę. No i tak jak mówiłem, pierwsza gierka zaczynamy tak. Pierwszą gierkę zaczynamy w stylu Bed Wars. Czyli gramy sobie Bedwarsiki. Bedwarsiki. Dobra. Kogo mogę tutaj wybrać? No o nie, no ja bym chciał teraz do niebieskich dołączyć. No dobra, ale większość jest tutaj w niebieskim teamie, więc no, ja jeszcze zapomniałem wam wytłumaczyć zasad. Gramy jedną gierkę na każdym trybie, to jest takie ocenianie teraz serwera. No, to są takie odcinki w zamian, że ostatnio nie było odcinków na moim kanale, bo miałem taką bardzo króciutką przerwę. No. O, jesteśmy w żółtym, team żółty. Mamy tutaj tak, dwóch VIP-ów pokazuję. No ja nie mam VIP-a, bo nie kupuję na razie nic, elity, VIP-a, nic. Dobra, dawajmy, okej. Wchodzimy tu, raz, dwa, trzy, kupujemy jedno TNT. Bierzemy tak, o dobra. Dobra, się na razie tak buduję po prostu. Za dużo tej wełny też nie mamy, więc nie, na razie nie będę skakał żadnym TNT jumpem albo coś takiego. Okej, jesteśmy na diamentach. Kolejne co będziemy robić, się kierować tam na środek mostu. Ja, ej, no nie. Proszę, no niech on nie skacze tym TNT. Dawaj teraz ty się buduj. Mi wełny skończyła się. Ja diamentami nie gram, naprawdę. Nie gram w ogóle diamentami. Diamenty są jak nic po prostu. W gierce ja naprawdę mam... Nie gram diamentami, po prostu tyle. Nie gram w ogóle diamentami. Aha, mogłem skoczyć na nich. Oj nie. Dobra, idziemy tam. Dawajmy na czerwonych, oni chyba za bardzo beda nie mają budowanego. Nie no, mają. Nie, bo żeby oni zaraz na nas nie szli. Nie, no spadłem. No sorry. Sorry, ale musiałem spaść. No przez przypadek to się oczywiście stało. Ja nawet się cieszę, że jesteśmy żółtymi, bo jakby pomarańczowym to jest taki jakby mój ulubiony kolor. No i to jest też kolor taki, się kojarzy z kolorem żółtym.
No, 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 dobra. Tylko ich odepchnąłem, troszkę oni mnie zabili. Znaczy w przepaść spadłem, no. W każdym trybie po jednej gierce. No dawaj, dawaj tego beda tutaj, o, no obuduj go. No. Mogę włączyć, znaczy nie włączyć, po prostu to, że auto bieganie mam, to mam już to włączone. Nie, no ej. Co? Postać mi przed chwilą sama chodziła. Nie wiem, co się stało. Dawajmy na czerwonych. Nie, jak ja stąd spadnę, to mówię oczywiście, że nie gram za dużo w Bedwarsy. Wow! No, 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 no. No dobra, mówię. Za dobry nie jestem w Bedwarsy, ani w te gierki wszystkie. No. Tutaj trzeba... Pod koniec ocenię ten serwer, wszystko wam pokażę. Oprócz hasła, jak wpisuję, no. No nie, i prawie go zabiłem, prawie. Dobra, on to spadł. Każdy ma jeszcze po łóżku. Ej, ten odcinek może być długi, ale to jest ocenianie serwera, więc ogólnie no. No, <clears throat> sobie tak po prostu teraz skipnąłem na chwilę. Wszystkie są jeszcze łóżka, ja mam jedno zabójstwo. Kiedy? Kiedy? Bo nie pamiętam za bardzo. O, przed chwilą się z tym klepałem, ja w ogóle wyłączyłem tego. Dobra. No, jeszcze przez niego spadłem. Nie no, żółty ma makro. Ktoś, nie, ktoś na czacie napisał z czerwony. Żółty ma makro. No chyba o mnie chodziło. Nie, jak oni mnie zbanują na tym serwerze, to to beka będzie. No, ale naprawdę, czy wyście widzieli, że mam... To patrzcie, ja sobie tutaj włączam i nie mam żadnego makro odpalone. Widzicie? Makro nie mam odpalone, więc jakby co, to nie ja, ja nie mam makro. Wow! I naprawdę, jak go mocno wywaliło, naprawdę makro nie mam.
No kurde, ej, spadłem. Ej, on chyba przeskoczył na moją połowę. Jak ktoś mi jeszcze raz napisze, wyłącz to makro, dzieciaku. Napiszmy, ja nie mam makro. <coughs> Ja nie mam makro. Ja, że ktoś tak do mnie pisze, jak ja pewnie jestem od niego starszy. No nie, no spadłem. <clears throat> Mam 4 aż zabicia. Niebieskich łóżka to już nie ma. Dobra, dobra. No ja mam makro, no ej. Nie wiem, ja mam myszkę za 60 zł na razie. Ej, nie, no co za typ. No, o, okej. No co za typ, ej, a że on mi pisze, że ja mam makro, jak ja mam... Ja to głosu Minecrafta w ogóle nie mam włączonego. Każdy wyciszyłem głos, bo mnie bardzo denerwował. Nie no. My jesteśmy żółtymi. <clears throat> Na jakiegoś typka sobie tak zeskoczyć. Ej, no nie, ej, skok zrobiłem, to się coś nie zaliczyło. Dawaj, dawaj my typa, podjeżdżamy. Że ja mogę mieć makro, kto tak by mnie mógł osądzać w ogóle? No może to nie mnie osądza. Ej, ja teraz to się podbudować nie mogę. O kurde. Ja makro, ja mam mieć makro, no ciekawe. I no naprawdę, nie mam żadnego makro, nic. Dobra, ja gram bez wełny. To jest po prostu, to jest odcinek z oceniania serwera, na którym będę teraz nagrywał odcinki o nim. Dobra. Za dobry też nie jestem ogólnie.
Dobra. Może typ spadł? Zaraz ja spadnę. No, no, no. Mam 8 kili. Kili mam 8 aż. Mamy my jeszcze w ogóle łóżko? Tak. My na zielonych zostaliśmy. Jak ja byłem u zielonych, to tam była wielka klepa. <coughs> Ogólnie. Ja mam pomysł, co kupuję. Ja kupię TNT. Kupujemy tak sobie TNT. To. I idziemy na nich. No, idziemy na nich. Nie no, jak ja wypadnę teraz poza mapę. Nie! Nie! Dobra, ja nie wiem w ogóle, ile trwa ten odcinek. To jest dopiero pierwsza gierka. Potem gierki już będą krótsze, mi się wydaje. Ile te Bedwarsy mogą trwać? Okej. No nie. No umarliśmy. Umarliśmy, no. I to tyle. Wychodzimy teraz, idziemy do kolejnej gierki. Jak widzicie, muszę się tutaj zalogować, no więc mówię, widzimy się już, jak się zaloguję w tej ciemnej mgle. Jak widzicie, ja już jestem zalogowany. Możemy sobie ogólnie iść. Czekajcie tylko. Okej. Muszę przełączyć perspektywę, czekajcie. A jakby wam się za ekran ściemnił, no właśnie. Nie, nie, wam się chyba nie ściemni. W co ja weszłem? W Bedwarsy.
Sorry. Dobra, dobra. <clears throat> Ogólnie to sorry. Sorry, ale nie pomyślałem. No to dawajmy teraz Skywarsy testujemy. Dawajmy, nie wiem, którą mapę wybrać. O, dawajmy jakąś fajną. Sawanna. O, sawanna. Dawajmy grę sawanna. Ja już tutaj zagłosuję sobie, wam pokażę. Rodzaj skrzyń to najlepszy. Pora dnia to dzień. No nie wiem, jak w ogóle można grać. Jak ktoś może grać na tym? Jak ktoś może grać bez dnia? Bez dnia jest naprawdę niefajnie. Czekajcie, bo sobie muszę LEDy włączyć przy biurku. O, dobra, dobra. Dobra, dobra, teraz jest dobrze. Ręka zaraz wystartuje, no za minutę prawie. I dobra. Spróbuję wygrać tą gierkę. Wygrać gierkę to jest ciężko. Szczególnie na Bedwarsach. Co ja mam jakiś zwyższony skok? Nie, może mi się wydaje, bo gram na Bedrock zawsze. Szybko. Ile jeszcze? 30 sekund. No to sobie chwilkę poczekamy. Ja sobie biorę telefon, bo muszę zobaczyć, bo mi coś na TikToku jakieś powiadomienia przychodzą. O, teraz się naprawiło, dobra. 71. 60 tysięcy wyświetleń. No dobra. <clears throat> Ona nie wiem, czy jest ze mną. Nie znam się prawie na tych Skywarsach w ogóle. Nie, nie, nie. Nie idziemy tam najpierw. Idziemy tu. Oj, takie bronie, powiem. Niezbyt. Nie mogę zabrać. To biorę. Idę na dół. Biorę, wchodzę tu. To biorę, to biorę, to biorę, to biorę, to biorę, to biorę. Ej, nie mówcie, że pereł nie ma. Dawaj, niech ktoś tutaj do mnie przyjdzie. O, buduje się typek. No ja na łuku chyba nie mam strzał. Strzał. Typ spadł. Spróbuję zaraz zrobić water skill, jak się dobuduję do środka budynków. Jak ja nie mogę mieć perły dzisiaj? Ja zawsze mam nawet po 5 pereł w niektórych grach. Dobra, na spokojnie się budujmy teraz prosto.
No, wiem, że tyle. Gierki na pewno już nie wygram. Dobra, jesteśmy teraz na środku. Dajemy sobie miecz, siekiera, miecz. Mieczem będziemy bili. Tutaj to. Oj, skrzyneczka. Miecz, jeszcze lepszy miecz. Uderzenie, a tutaj jest płomień. Płomień 2 się bardzo przyda w czasie tej wojny teraz, w której se gramy. Dobra, dobra. Nie mam tylko spodenek. A no widzę, że tutaj spodenek nie ma. Okej. Lawę mogę wziąć, lawę. Podpalony. Oj, strzał nie mam. A dajemy jeszcze wyżej. Ej, top 3 graczy zostało. Ja, Master Piggy, Aha, okej. Mogę zjeść jabłko i na nią iść. O nie, coś mi zaś oczy łzawią. Czekajcie, robię water albo nie. Water skill jest w ogóle nieopłacalny, to jest moim zdaniem. Za niedługo mi zabraknie surowca, a... Dobra, tak się podbudowuję. O, skrzyneczka. Wow, ender perły. O, weźmy w ogóle 7,5, 8 mi. Dobra, dobra, biorę sobie to. Schodzę, biorę to. Nie! No i umarłem. Ej, wiecie co? Ja mam pomysł. Gramy jeszcze jedną gierkę. Bo to coś trochę wolno było. Słabo było. Zagram jeszcze jedną gierkę. Chyba się nie obrazicie, że gram na Skywarsach drugą gierkę, ale tak po prostu. Nie wiem, zaraz może ktoś dołączy. Na pewno ktoś dołączy. No bo jak rozumielibyście to... O, tutaj mam aplikację. To ja w tym czasie zrobię szybko jakąś miniaturkę na odcinek. Dobra, nie szybko. Zrobię, nie wiem, 1/4 nie zdążę. Dobra, nie robię. Wróć na spawn. Jesteśmy teraz na spawnie, gram jeszcze jedną gierkę, nie wiem. Że ja do tego samego dołączyłem. Ej, nie otoczyłem jej naprawdę. To są ciasteczka, też jestem sam. No nikt nie chce dołączyć?
No oni już są w grze. Dawajmy, pomyślmy. O, zaś jestem sam, no nie. Ja tak nie będę, weźmy szybko jakąś gierkę, bierzemy. Coś mi laguje w ogóle. Dobra, tu już jest więcej osób. Bardziej, o, kolorowe drzewka, jakie ja mam drzewko? Niebieskie. Okej, to ja mam pomysł. Ja się stąd, ja teraz opowiem moją taktykę. Stąd, z tego drzewka, teleportuję się na tamto drzewko, czekajcie. Pora dnia to dzień i skrzyneczki to jeden głos ma. No skrzyneczki. Da się tak w ogóle głosować? Co? Nie, nie da się tak. Nie da się tak. Dobra, tutaj słabo jest tych głosów, ale no mówię. <clears throat> Dobra, jest dobrze, jak na razie. Ja mam taktykę, biorę stąd itemy, idę tam. Idę na środek, podbudowuję się, rozwalam typów, których nie umiem rozwalić. No dobra, dobra. Szybciej, to ma być moja ostatnia gierka na Skywarsach. I idziemy na kolejną gierkę i zobaczymy, co wybierzemy. No nie, to chyba tylko to i to jeszcze jakieś... Takie nie wszystkie gierki będą, tylko te takie bardziej znane, bardziej znane. Okej, łuczek mam bardzo dobry. Perła. Dobra, dajmy tak, tak, to wywalamy. Uderzenie. O, nie, nie, nie. No dobra, dajemy sobie jako tu ostrość. Łuk to mamy tu. I perełka. Trzy perełki nawet. Jak ktoś się ze mną chyba tepie tutaj. <clears throat> Okej, jesteśmy do góry. Nie wiem, jak jakiś ktoś tutaj przyjdzie na ten enchanting. Nie no. Ej, sorry, sorry. Naprawdę, sorry, mówię wam. Przez przypadek w ogóle przegrałem gierkę. Dobra, ja się loguję. Tyle. <clears throat> Dobra, jak wy już jesteście, to zagrajmy coś jeszcze takiego popularnego i to tyle będzie. Mega Drop to ja nie wiem, co to jest. Skywars, wiem, to Water Block, Mine Block, Skyblock, Survival Guild, Free Build, Bed Wars, Chest PvP, Crazy Jail, Survival, Hardcore. Nie ma co, więc słuchajcie, mam pomysł.
Gram kolejną gierkę na Skywarsach i ja powiem wam tak. To będzie ostatnia gierka taka już na koniec. Na koniec gierki będzie to już taka ostatnia gierka. To jest ostatnia teraz gierka, więc możecie popatrzeć, bo to więcej takich, no ja jestem przyzwyczajony do Skywarsów i Bedwarsów, tak ogólnie jakby miał. Czekajcie, muszę napisać do koleżanki. Ej, ej, mam te pety w Pet Simulator, muszę sobie odebrać. <clears throat> Pokazałbym wam tutaj na ekranie, takim tutaj, tam, po prawej, po prawej. Tylko bym musiał teraz włączyć aplikację, że... Nie, dobra, nie, nie, bo to jest odcinek o Minecrafcie. No nikt nie dołącza, arena wystartuje za minutę. O, moja koleżanka mi odpisała. Aha, to ma mojej grupy. Dobra, dobra. To ja wchodzę już w Pet Simulator, no chyba, że mnie szybko do gierki doda, no proszę. <clears throat> No to tak, to jest ostatnia gierka. Jak ją skończę, no chciałbym ją bardzo wygrać. Dobra, niech się mi szybciej dodaje, bo już chcę sobie te pety odebrać. Dobra, dobra, już wchodzę. Była aktualizacja w Pet Simulator. <clears throat> O, gierka się zaczyna. To sobie odbiorę, potem mi się czas na nagrody nabija. To są darmowe nagrody w Pet Simulator, jakbyście chcieli wiedzieć. Jak ja mam przegrać tą gierkę, no ja se ta nie wyobrażam. Ja ją przegram tą gierkę, ja to wiem, ja ją przegram. Nie mam góry. To mam pomysł, ustawiam ostrość. Ja daję na środek perełkę. I jej nie trafiam. Trafiam. Niezwykłe. Biorę tylko takie bardziej popularne teraz itemy. Dawaj, dawaj. 6 perełek mam. No więc... Co? Ej, nie, jakieś lagi mam. Nie, nie dało się przed chwilą budować. <clears throat> Coś takiego. Uuu, nie, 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 nie. Nie, nie wiem, co się teraz z tymi ludźmi dzieje. Ja w ogóle jabłka nie mam, refa, koksa, nic.
O nie, o nie, o nie. No jak widzicie, to była ostatnia gierka. Ja już jestem duchem, zamieniłem się w ducha. O, retry, dobra. Zamieniłem się w ducha. <clears throat> Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jak mówię, no. Kolejne odcinki będą już za niedługo. Bardzo wam dziękuję za to, że oglądaliście tutaj ze mną mnie. No i co, trzymajcie się i cześć!